Witam na moim kanale. Dziś, mimo dwunastego czerwca, odcinek o roślinach maja, ale jeśli nie jest to dla Was musztarda po obiedzie, to zapraszam na film. Na dziś przygotowałam dziewięć roślin i będą wśród nich takie większe rośliny, ale też maluszki. Będą rośliny, które u mnie są już do-, dosyć długo, ale też takie, które dopiero co wypuściły listki. Także zapraszam jeszcze raz na odcinek. I pierwsza roślina na dziś, która tutaj była ukryta za firanką, to jest Aglaonema Madagaskar. Piękna, taka elegancka kolorystyka, zielono-biała. Ta roślina stoi u mnie na oknie zachodnim, tutaj na parapecie. Jest to roślina dwupędowa i z każdego pędu wychodzą przez cały czas teraz od wiosny nowe liście. Tutaj też wyszedł dopiero co nowy, idzie następny. Także no, dosyć szybko rośnie. Ja ją kupiłam w jakimś sklepie internetowym, chyba w Zielonym Parapecie, ale nie jestem już taka pewna tego. Także bardzo ładna, niewymagająca zupełnie roślina. Na dziś przygotowałam dwie peperomie i tutaj pierwsza z nich to jest Peperomia Rosso. No i wydaje mi się, że to jest taka łatwa roślina w uprawie. U mnie nie stwarza żadnych problemów. Podlewam ją tutaj przy brzegu, tak żeby nie lać po liściach, ale jednocześnie też, żeby sobie nie robić kłopotu z tym namaczaniem w jakiejś misce. No i póki co jej to służy. Wypuściła tutaj sobie takie kwiatki, które oczywiście nie są jakieś dekoracyjne, no ale widocznie jej wszystko się podoba, także świadczy to po prostu o tym, że roślina się dobrze miewa. A będąc przy peperomiach, to tutaj mam peperomię Watermelon i całkiem niedawno pokazywałam Wam, że rozmnażam ją z liścia, no i wtedy jeszcze się tutaj nic nie działo. I zobaczcie, minęło troszkę czasu i powstał taki gąszcz tych młodych listków. Także bardzo się cieszę, codziennie do niej zaglądam, bo jestem ciekawa, jak ona przyrasta. No, na razie te listki są takie nieduże i właśnie obawiam się, czy one już takie będą, czy, czy w końcu urosną, jak będzie większa roślinka, będzie miała te listki też większe. Kolejna roślina, to też ją niedawno sadziłam, to jest kaladium. Kupiłam sobie w Obi z przeceny trzy bulwki. Jedna właśnie już mi tak ładnie wyrosła, druga zaczyna, a trzecia niestety, no nic się z niej nie udało, zgniła ta bulwa.
I zobaczcie, na, na jak ona wyglądała na etykiecie. To jest odmiana White Queen. No, mnie nie bardzo przypomina tę odmianę. No ale i tak jestem zadowolona. Nawet tutaj wypuszcza teraz kwiatka. Zaczyna kwitnąć. Ja ją miałam wystawić na dwór. Z takim zamiarem je kupiłam. No ale póki co jeszcze mam je w domu. Zobaczymy. Na razie mi się podoba, jak stoi na oknie południowym. Także rozwesela mi to miejsce, takiego koloru dodaje. No i póki co, tak jak mówię, sobie tam rośnie. A tutaj mamy paprotkę niekropień. Ta roślina całkiem niedawno wystąpiła w ulubieńcach miesiąca. No ale dziś postanowiłam pokazać Wam ją jeszcze raz, dlatego że jest jeszcze piękniejsza. No i troszkę się obawiam wakacji, ponieważ jeśli wyjedziemy, to nie wiem, jak będzie z podlewaniem, bo ja jednak zaglądam do niej dosyć często, tak co jakieś dwa trzy dni. No i trochę się właśnie obawiam tego, żeby się nie przesuszyła przez ten czas. Także póki jeszcze jest ładna, to postanowiłam Wam ją pokazać. Do dzisiejszego zestawienia wybrałam sobie takiego storczyka w ciemnym różu. On jest u mnie najdłużej z tych dzisiejszych roślin, to jest najstarsza moja roślina. Właściwie to są dwie w jednej doniczce, bo on mi się sam rozmnożył, czyli to są dwie te same rośliny, mama i dziecko. No i z obydwu tych roślin wychodzą pędy. Tu idzie taki młodziutki, który dopiero będzie kwitł. Także myślę, że całe lato jeszcze przed nim. No i zanim przejdę do takich większych roślin, to chciałam Wam jeszcze pokazać moją kalateę zebrinę, bo niedawno pytaliście mnie o nią, jak ona się miewa. A więc miewa się całkiem nieźle, chociaż ma tutaj troszkę takich na brzegach plamek niewielkich, jakieś tam podsuszenia, no ale to jednak jest kalatea, więc ja nie wymagam od niej zbyt wiele. Tak jak teraz wygląda, to mnie to cieszy. Wychodzi tutaj też młody pęd z ziemi prosto. Stoi u mnie w takim, no oddalona od tutaj, od tego okna zachodniego jakieś dwa trzy metry i widzę, że no, to lato znosi dobrze. Zobaczymy, jak będzie zimą. No i taka większa roślina, czyli Monstera deliciosa. Chociaż jak na jej możliwości to jest jeszcze młoda roślina jest. Ja ją kupi-, dostałam w październiku i no i od tego czasu przybyło jej kilka liści. Tutaj jest jeden z takich nowszych. Widać, że jeszcze jest taki jasnozielony.
I tutaj następny. I właściwie jak go, ją dostałam, to tak się zastanawiałam, co zrobić z tą rośliną, no bo już mam monsterę, ale słuchajcie, okazało się, że ona się bardzo przydała, ponieważ ta moja starsza monstera, Deliciosa, choruje mi już od dłuższego czasu, także nie wiem, co z nią będzie, czy da się ją uratować, zobaczymy. Także póki co ta mnie cieszy. I na koniec zostawiłam sobie Anthurium clarinervium. Dałam mu nawet takie podium, bo ta roślina rzeczywiście jest dla mnie bardzo ważna. No, zachwycam się nią nieustannie. Nawet ostatnio postawiłam sobie tutaj w dużym pokoju, żeby móc, no, móc po prostu zerkać na nią i co, co jakiś czas. Tutaj jest jej najnowszy liść. Ostatnio wypuściła trzy nowe liście z każdego pędu, bo w tej chwili ona ma trzy takie pędy. I zobaczcie, z tyłu też nie wygląda źle, chociaż tamte liście w tej chwili są odwrócone do światła. No i tutaj te były wcześniej też pewnie, bo ja ją tak przestawiam co jakiś czas. I stoi sobie tutaj blisko okna zachodniego w tej chwili. No i mam nadzieję, że nadal będzie mi tak pięknie rosła jak do tej pory. Fakt, że tutaj na przykład taki jeden z takich starszych liści jest troszkę żółty. Ojej, boję się, że ją przewrócę za chwilę. Tutaj widać to, no ale trudno, to jest właśnie taki starszy liść. Tutaj też jakieś o, maleńkie jest zarzucenie. Chyba ją kiedyś po prostu za dużo podlałam. Ale teraz uważam już z tym podlewaniem i raczej takimi mniejszymi dawkami, a częściej podlewam. Na dziś to już prawie wszystko. Jak zwykle zapraszam do komentowania, lajkowania i do subskrypcji. Ale jeszcze na koniec chciałam Was zaprosić do mojego ogrodu i pokażę Wam tam roślinę, która w tym czasie mnie najbardziej zachwyca. Będzie to hortensja japońska, która nie dość, że pięknie wygląda, to jeszcze naprawdę ślicznie pachnie. Na dziś dziękuję już serdecznie za spotkanie i do następnego odcinka. Cześć!